Hej, tu Kinga.
I Adam.
A dzisiaj robimy serduszkowy kwiat.
Tak, tak jak powiedziała moja córka, będziemy robić serduszkowe kwiatki. Będą to kwiatki też w naszych barwach narodowych, patriotyczne. Na początku, tu już moja córka zaczęła wcześniej, bo nie mogła się doczekać, będziemy potrzebować takich pasków papieru biało-czerwonych w naszych barwach. Z takich pasków, podnieś ten klej, będziemy na początku przygotowywać takie serduszka, jak tu mówiła moja córeczka. Robimy je w sposób taki, że bierzemy taki pasek, z jednej strony smarujemy klejem, proszę posmarować klejem. O tak z góry, o właśnie, wystarczy. I sklejasz to. Smarujemy właśnie tak klejem i robimy taką pętelkę. Super. To teraz zrób białą. A takie gotowe serduszka będziemy później sklejać w całego kwiatka. Nasz kwiatek już zaczyna nabierać kształtu. Jeśli chcemy, warto na przykład patyczek do szaszłyków wsadzić tu jeszcze w środek w sklejane tutaj papieru.
To ten kwiatek będzie szaszłykiem?
Nie, ale będziemy potrzebować takiego patyczka po prostu. Można z czegoś innego zrobić, ze słomki jakiejś. Jeśli będziemy chcieli mieć takiego po prostu kwiatka na łodyżce. Tu wklejamy też w środek naszych tutaj łączenia wszystkiego ten patyczek. Super. Tu już mamy gotowego naszego serduszkowego biało-czerwonego kwiatka i tak samo takie ozdobne serduszka, które są czerwone jak co?
Jak flaga Polski.
Teraz jak mamy święta właśnie związane z naszymi barwami, warto przygotować właśnie tego typu rzeczy z dziećmi i na pewno to jest dość szybki, łatwy sposób, żeby też uczyć dziecka właśnie a propos barw, można też podczas robienia popowiadać jakieś historii, więc warto coś takiego przygotować. Jeśli macie własne jakieś pomysły na tego typu ozdoby, to zachęcam do podzielenia się na dole w komentarzach. Tak, dobrze założę skrzydełka. Zachęcam do podzielenia się na dole w komentarzu. Jeśli się podobał odcinek, też zachęcam do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia następnym razem. To na razie, hej!
Pa,
Pa, pa!